Jak ubierać się 10 razy lepiej na co dzień, korzystając tylko z tego, co już masz? Nie chodzi o kupowanie nowych ubrań. Chodzi o mądre wykorzystanie tego, co już znajduje się w Twojej szafie. I właśnie to pokażemy w tym filmie. 11 prostych trików, które pomnożą możliwości stylizacji, sprawią, że nawet baza stanie się ciekawsza i że każdy look będzie o wiele bardziej efektywny. Pierwszy. Odkryj na nowo te same spodnie, dodając trzeci element. Zacznij od najczęściej noszonej rzeczy z Twojej szafy. Może to być klasyczne proste dżinsy bez przetarć. Albo czarne spodnie garniturowe o czystym kroju. Takie spodnie pełnią rolę neutralnej bazy, dają przestrzeń, by zaszaleć górą. Zamiast powtarzać tę samą kombinację, dodaj trzeci element. To przełamuje monotonię i nadaje głębię. Spróbuj otwartej kamizelki garniturowej sięgającej bioder albo białej koszuli noszonej jako lekkie okrycie. W chłodniejszy dzień wybierz oversize'ową kurtkę jeansową.
Prostsze fasony tworzą pionowe linie, wysmuklają sylwetkę. To dobra strategia, jeśli chcesz wyglądać szczuplej. Strukturalne tkaniny pomagają zarysować kształt ciała. Lniane marynarki z podwiniętymi rękawami łączą swobodę z elegancją. Lekkie kimona świetnie sprawdzają się na dopasowanych topach, zwłaszcza latem. Unikaj zbyt krótkich narzutek. Tworzą one cięcia optyczne i mogą spłaszczać sylwetkę. Na nogi wybierz buty dopasowane do rytmu dnia.
Białe sneakersy dla wygody, skórzane mokasyny dla natychmiastowej elegancji. Szerokie sandały najlepiej pasują do krótszych nogawek. Zakończ całość jednym wyróżniającym się dodatkiem. Krótki metaliczny naszyjnik albo średniej wielkości kolczyki o wyraźnych kształtach. Trzeci element kieruje spojrzenie, porządkuje proporcje i wnosi modowy akcent. Dzięki tej strategii nawet najbardziej znoszone spodnie zyskują nowe życie. Drugi. Podnieś poziom prostych stylizacji dobrymi dodatkami. Biała koszulka, proste dżinsy i neutralne buty. Samo w sobie może wyglądać zbyt zwyczajnie, ale z odpowiednimi dodatkami zmienia odbiór o 180 stopni. Podwiń rękawy koszulki do połowy ramienia, dodaj skórzany pasek z prostą klamrą, już to samo wyraźnie podkreśla sylwetkę. Włóż krótki metaliczny naszyjnik, który wypełni dekolt bez obciążania. Wybierz średniej wielkości kolczyki, okrągłe, kwadratowe, geometryczne. Wyraziste linie wzmacniają poczucie elegancji. Na nadgarstki załóż dwie, trzy cienkie bransoletki dla lekkiego ruchu. Sztywny zegarek na pasku także sprawdzi się świetnie. Zamień codzienną torbę na mniejszą z usztywnionym paskiem. Jeśli chcesz dodać koloru, najlepszym wyborem będzie apaszka. Możesz ją nosić na szyi, we włosach albo przywiązaną do torby. Na nogi sneakersy we wzór albo buty w żywszym odcieniu. Oliwkowa zieleń, przygaszona czerwień, musztardowy żółty.
Nie potrzebujesz wielu ubrań, tylko trafnych wyborów. Nie musisz zmieniać całej stylizacji. Wystarczy przesunąć akcenty. To właśnie odróżnia prostotę od wyrafinowania. Trzeci. Podwiń nogawki, aby nadać nowoczesny charakter. Podwijanie to prosty i wszechstronny trik.
Sprawdza się w spodniach, koszulach, t-shirtach, marynarkach, a nawet shortach. W dżinsach podwiń dwa razy i odsłoń kostkę. Stylizacja stanie się lżejsza i swobodniejsza. W spodniach garniturowych podwiń raz czysto i równo. Zachowasz elegancję, ale z nieformalnym akcentem. W koszuli z długim rękawem podwiń do przedramienia. Odsłonisz zegarek i biżuterię, a całość nabierze luzu. W prostym t-shircie podwiń tylko rękawek. Ten detal nada strukturę i podkreśla ramię. W marynarce podwiń rękawy i pokaż podszewkę. To sposób na przełamanie formalności i unowocześnienie looku. Nawet dżinsowe shorty zyskują dzięki temu trikowi. Podwinięta nogawka wygląda bardziej dopracowanie i celowo. Unikaj zbyt szerokich czy nieregularnych podwinięć. Dodają zbędnej objętości i psują precyzję stylu. Podwijanie jest szybkie, nic nie kosztuje, a całkowicie zmienia odbiór ubrania. To drobna korekta, ale o dużym efekcie. Czwarty. Wykorzystuj neutralne kolory jako bazę i akcenty barwne dla wyrazu. Całość w neutralnych odcieniach to najpraktyczniejsza baza. Czerń, biel, beż, szarość czy granat. Te kolory zawsze do siebie pasują i nigdy się nie gryzą, ale same w sobie mogą być przewidywalne. Dlatego dodawaj barwne akcenty w odpowiednich miejscach. Czerwona torebka w całkowicie czarnym zestawie. Oliwkowe buty do beżowego garnituru. Karmelowy pasek przełamujący kontrast czerni i bieli. Kolor działa jeszcze lepiej na sztywnych tkaninach. Strukturalna marynarka w intensywnym niebieskim. Spodnie garniturowe w ziemistych tonach. Bawełniane koszule w delikatnym różu czy jasnej zieleni. Materiał nadaje barwie ciężaru i powagi. Innym sposobem jest blok kolorów w większych elementach.
Kolorowa spódnica midi z neutralną bluzką. Albo wyrazista koszula z klasycznymi czarnymi spodniami. Jeśli wolisz subtelniej, postaw na dodatki. Wzorzysty szal, kolorowe kolczyki, żywiczne bransoletki. To drobne akcenty, które odświeżają bazę. Neutrale zapewniają równowagę. Kolor dodaje świeżości i modowego charakteru. Razem tworzą look, który wygląda na przemyślany, nawet gdy powstał w kilka minut.
Piąty. Postaw na faktury, by dodać głębi stylizacji. Gładkie zestawy mogą wyglądać płasko. I tu wchodzą tekstury. Tworzą wymiar bez użycia koloru. Połącz jedwabną bluzkę ze spodniami z lnu. Delikatny połysk jedwabiu kontrastuje z matową fakturą lnu.
Noś cienki dzianinowy sweter ze skórzanymi spodniami. Zestawienie miękkiego i sztywnego natychmiast daje balans. Bawełniane koszule o surowej fakturze świetnie wyglądają z ciemniejszym denimem. Zmiana powierzchni tworzy wizualny kontrast. Aksamitna marynarka może odmienić neutralną bazę w coś szykownego. Tweed dobrze komponuje się z prostymi jeansami czy czernią. Nawet w dodatkach faktura robi różnicę. Skórzany pasek z metalową klamrą, pleciona torba w połączeniu z marynarką, żywiczne czy drewniane naszyjniki na tle gładkich ubrań. Faktura potrafi też podkreślić sylwetkę. Sztywne materiały lepiej modelują. Lejące dodają ruchu i łagodzą linię. Nie trzeba ich mieszać wiele na raz. Już dwa kontrastujące wystarczą, by stworzyć głębię. Ten zabieg sprawia, że stylizacja wygląda bardziej dopracowane, a wystarczy sięgnąć po inne tkaniny z tego, co masz. Szósty. Podkreśl talię, by zachować proporcje. Stylizacja bez zaznaczonej talii może wyglądać zbyt prosto. Podkreślenie tej strefy porządkuje sylwetkę i równoważy wizualnie. Pasek to najprostsze rozwiązanie. Noś go na zwiewnych sukienkach, by nadać formę. Albo na zapiętych marynarkach, by dopasować linię. Zawiązanie koszuli z przodu też działa. Przekształca luźny fason w bardziej uporządkowany. Taliowane kamizelki i marynarki dają podobny efekt.
Kierują spojrzenie ku centrum sylwetki. Spodnie z wysokim stanem naturalnie akcentują tę część. Podkreślaj je, chowając koszulki do środka albo lekko wpuszczając. Sukienki kopertowe to praktyczny sprzymierzeniec. Definiują talię bez wysiłku i wydłużają linię. Unikaj szerokich pasków do krótkich ubrań. Zaburzają proporcje i mogą skracać sylwetkę. Lepsze są sztywne materiały i proste klamry.
Dzięki temu akcent idzie na ciało, a nie na dodatek. Podkreślanie talii nie oznacza ściskania. To tylko skierowanie spojrzenia we właściwy punkt. Mała zmiana, która sprawia, że look wygląda bardziej przemyślanie. Siódmy. Zmień buty, aby całkowicie odmienić stylizację. Ta sama stylizacja może mieć wiele wersji tylko przez zmianę obuwia. W białych sneakersach nawet garniturowe spodnie zyskują luz. Idealne na dni w biegu czy podróże.
W skórzanych mokasynach ten sam look wydaje się dojrzalszy. Sprawdza się na spotkaniach czy krótkich służbowych wyjściach. Sandały z szerokimi paskami nadają lekkości. To dobra opcja na upał i nieformalne spotkania. Szpilki w szpic wydłużają nogi i dodają szyku natychmiast. To praktyczny wybór na kolację czy wieczorne okazje.
Krótkie botki całkowicie zmieniają proporcje. Z prostymi dżinsami czy midi sukienką tworzą nowoczesny, pewny styl.
Płaskie sandały działają najlepiej przy krótszych nogawkach czy podwinięciach. Zachowują wygodę, nie odbierając wykończenia. Zmiana butów redefiniuje język stylizacji. Nie zmieniasz ubrań, tylko podstawę. Efekt końcowy to zupełnie nowy look. Ósmy. Testuj monochromatyczne stylizacje dla wyrazistej elegancji. Jeden kolor na całej sylwetce robi natychmiastowe wrażenie. Jest łatwy do skomponowania i daje szyk bez wysiłku.
Całość w czerni wysmukla i sprawdza się zawsze. Ziemiste odcienie, jak beż i karmel, są naturalne i eleganckie. Szarość w różnych tonach łączy powagę z lekkością. Jeśli chcesz odważniej, postaw na wyraziste kolory. Czerwony komplet, kobaltowy czy oliwkowy. W dużych blokach efekt jest mocny. Sekret tkwi w mieszaniu faktur w obrębie tego samego koloru. Jedwabna koszula ze spodniami garniturowymi. Lekka dzianina ze skórzaną spódnicą. To zapobiega spłaszczeniu stylizacji. Dodatki możesz utrzymać w tym samym kolorze. Albo wprowadzić kontrast torbą czy butami. Monochrom porządkuje sylwetkę i wydłuża ją. To szybki sposób, by wyglądać schludnie w prostych ubraniach. Dziewiąty. Mieszaj style, by zbudować balans.
Łączenie różnych stylów sprawia, że look staje się ciekawszy. Garniturowe fasony nabierają życia w połączeniu z casualem. Marynarka o ostrym kroju z prostym t-shirtem. Spodnie garniturowe ze sneakersami. Plisowana midi spódnica z ramoneską. Kontrast nadaje charakteru i odejmuje formalności. To działa także w odwrotną stronę. Zwiewna sukienka z ciężkimi butami.
Albo dżinsy z dziurami z jedwabną koszulą. Ten zabieg pokazuje, że nie musisz trzymać się jednego kodu. Wystarczy równoważyć klasykę z luzem. Efekt to nowoczesny, praktyczny i pełen osobowości styl. Dziesiąty. Baw się objętością, aby zachować proporcje. Interesujące stylizacje nie zawsze wynikają z koloru. Objętość ubrań też całkowicie zmienia efekt. Noś proste spodnie z szeroką koszulą o bufiastych rękawach.
Zestaw spódnicę ołówkową z oversize'owym swetrem. Szerokie spodnie z wysokim stanem z dopasowanym topem. Gdy jedna rzecz jest obszerna, druga powinna być bliżej ciała. To balansuje i podkreśla sylwetkę. Długie płaszcze świetnie wyglądają z krótkimi sukienkami. Wydłużone marynarki pasują do wąskich spodni. Unikaj przeciążania obu partii ciała jednocześnie. Sekret to wymiana objętości na dopasowane elementy.
Ta gra proporcji daje ruch i nowoczesność. 11. Używaj wzorów z rozsądkiem.
Wzory dodają stylizacji energii od razu, przełamują monotonię jednolitych kolorów. Pionowe pasy wysmukłają sylwetkę. Średnie grochy są klasyczne i ponadczasowe. Krata w neutralnych odcieniach nadaje powagi. Drobne kwiaty dobrze wyglądają na lekkich tkaninach. Gdy wzór jest wyrazisty, reszta stylizacji powinna być stonowana. Wzorzysta koszula z gładkimi spodniami. Kwiatowa spódnica z białą bluzką. Można też łączyć wzory. Cienkie paski z delikatnym kwiatowym motywem. Mała krata z subtelnymi grochami. Kluczem jest utrzymanie wspólnej palety barw. W dodatkach drobne wzory są bezpiecznym akcentem.
Apaszka, torebka czy buty we wzór potrafią odmienić cały look. Dobrze użyty wzór nie przytłacza. Porządkuje spojrzenie i natychmiast dodaje modowego charakteru. To było 11 trików, jak lepiej ubierać się na co dzień, używając tylko tego, co masz. Teraz powiedz w komentarzu, którego już używasz, a który wypróbujesz jako pierwszy.